Wiedza o społeczeństwie i sztuka, czyli plastyka, muzyka. Część matematyczno-przyrodniczą obejmująca oprócz matematyki również przedmioty przyrodnicze, chemia, fizyka, biologia i tak dalej oraz język obcy, który uczeń mógł sobie wybrać w zależności od tego, jakiego języka uczył się w danej szkole. Egzamin gimnazjalny odbywał się przez trzy dni i maksymalnie można było uzyskać pięćdziesiąt punktów z każdej części egzaminu. Już nie będę mówił, jakie elementy jeszcze wchodziły w skład egzaminu, bo to nie jest aż takie ważne w tym momencie. Ważne jest tylko, aby podkreślić, że wyniki gimnazjum numer cztery obejmują uczniów tak zwanego ochotniczego hufca pracy, którzy do tego gimnazjum są przypisani. Jeżeli spojrzymy na dane dotyczące części humanistycznej, w podobnej tabeli mamy pokazane średnie liczby punktów, tak jak to widzieliśmy w przypadku sprawdzianu po szkole podstawowej. I również idąc tym samym tropem, pokazaliśmy Państwu staniny w poszczególnych szkołach. Jeżeli można prosić o zjechanie niżej. Widzimy tutaj poszczególne szkoły, jak ta, ten wynik staninowy się kształtował na przestrzeni osta- ostatnich trzech lat. I również idąc tym samym sposobem myślenia, pokazaliśmy Państwu tendencje rozwojowe szkoły, ale tutaj oczywiście z podziałem na każdą część egzaminu, czyli część humanistyczna w poszczególnych naszych gimnazjach, jeżeli można pojechać dalej, czyli na przykład, proszę jeszcze, czyli na przykład jakbyśmy mogli się zatrzymać na gimnazjum numer pięć, mimo że te wyniki w gimnazjum numer pięć są dosyć niskie, to jednak tendencja tej szkoły jest, jeśli chodzi o część humanistyczną, wzrostowa. I tutaj bez wahań, proszę zobaczyć, każdy rok troszeczkę lepiej, czyli można założyć, że funkcjonowanie czy podejmowane kroki w szkole no, przynoszą może niezbyt oczekiwane, ale jednak efekty. Jeżeli chodzi o część matematyczno-przyrodniczą, również Państwo macie w tabeli pokazane wyniki z podziałem na punkty, podobnie jak to było w części humanistycznej. I następnie również podobnie macie Państwo ukazane wyniki staninowe oraz tendencje rozwojowe szkół w tej części egzaminu gimnazjalnego. I czasami jest tak, że szkoła osiąga wysokie wyniki, a na przykład tendencję ma spadkową, albo odwrotnie, wyniki są niskie, ale tendencja jest taka, że widać pewne postępy. I proszę Państwa, jeszcze egzaminy z języków obcych. Pozwolę sobie tutaj Państwu przypomnieć, że języki czy egzaminy z języków obcych nie były brane pod uwagę przy naborze do szkół ponadgimnazjalnych.
W związku z czym tutaj tylko pozwoliłem sobie Państwu pokazać średnie liczby punktów uzyskiwane z poszczególnych języków. W naszej, w naszej gminie mieliśmy egzamin z języka angielskiego. Najwięcej, największa ilość osób przystępowała, bo ze wszystkich naszych szkół gimnazjalnych. Z egzaminu niemieckiego w gimnazjum zespole szkół numer jeden, jeżeli mogę prosić następną tabelę, i w gimnazjum numer pięć, z języka rosyjskiego w gimnazjum numer cztery i języka francuskiego w gimnazjum zespole szkół numer dwa. Tam są klasy o, tak jakby o rozszerzonym języku, angiel-, języku francuskim. Proszę Państwa, istnieje jeszcze bardzo ważna, bardzo ważna, bardzo ważne zestawienie, które, mo-, które jest dostępne na, na stronach internetowych. To jest tak zwana edukacyjna wartość dodana, którą bada się na poziomie gimnazjum w porównaniu do wyników uzyskiwanych przez po-, poszczególnych uczniów w szkołach podstawowych. Tej danej tutaj Państwu nie pokazałem ze względu na to, że w momencie, kiedy ten materiał był tworzony, jeszcze te dane nie były gotowe. One dzisiaj już są dostępne. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zerknąć na to, w jaki sposób nasze gimnazja radzą sobie w tej, w takim zestawieniu, w takim zbadaniu, to może to uczynić wpisując w internecie edukacyjna wartość dodana i można sobie sprawdzić każdą szkołę gimnazjalną w Polsce, także i nasze szkoły. Proszę Państwa, oczywiście te wyniki są jakie są, wymagają pewnych działań, kroków, które się, które już podejmujemy i, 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 i w naszym materiale wskazujemy między innymi obszary, które, które wymagają może większego nacisku, większego zbadania i, i które, mam nadzieję, pozwolą, czy reakcje na te obszary pozwolą w przyszłości doprowadzić do tego, że te wyniki, że będziemy mogli tutaj mówić każdego roku, że wyniki są faktycznie coraz wyższe. Proszę Państwa, przechodzimy do trzeciego punktu, czyli do spraw związanych chociażby z promocją uczniów. Macie Państwo przed sobą tabelę, która pokazuje, w jaki sposób wyglądała ta sytuacja związana z promocją. Pozwolę sobie Państwu również przypomnieć, że w szkołach uczniowie mają szansę otrzymać świadectwa z wyróżnieniem. Są to uczniowie, którzy, którzy chodzą od klasy czwartej akurat tutaj do klasy szóstej, bo mamy szkołę podstawową w pierwszej tabeli i osiągnęli wyniki, jeśli chodzi o średnią ocen z przedmiotów powyżej, znaczy od cztery przecinek siedemdziesiąt pięć wzwyż, a ocenę zachowania minimum bardzo dobrą, to jest przedostatnia w skali, najwyższa jest wzorowa. Jeżeli spojrzymy na szkołę podstawową, to okaże się, że proszę zobaczyć, że średnio procentowo prawie trzydzieści trzy procent uczniów szkoły podstawowej takie wyniki osiągnęło, czyli Czyli dosyć sporo, bo to jest jedna trzecia naszych uczniów w podstawówkach. Przypominam, że w klasach cztery sześć nie jest tutaj brana pod uwagę grupa dzieci z klas jeden trzy, gdyż tam system oceniania, także oceniania zachowania, ma inny charakter i związany jest z opisywaniem tych umiejętności i wiedzy uczniów. Proszę Państwa, w tej samej tabeli pokazaliśmy również egzamin poprawkowy. Uczeń, który uzyskał ocenę niedostateczną z jednego lub dwóch przedmiotów obowiązkowych, może przystąpić za zgodą Rady do Rady Pedagogicznej, oczywiście do egzaminu poprawkowego i takich, takich egzaminów poprawkowych, proszę spojrzeć, w podstawówce mieliśmy trzydzieści, czyli to jest niecałe dwa procent uczniów. Jeśli chodzi o uczniów niepromowanych, to oczywiście tacy, którzy nie zdają, ponawiają daną klasę, no to procent takich uczniów w szkole podstawowej to jest blisko osiem, z tym, że tutaj już dane dotyczą także uczniów klas jeden trzy. W tym przypadku również są uczniowie, którzy z różnych względów powtarzają dany rok swojej edukacji. Jeśli spojrzymy na tabelę poniżej przedstawiającą gimnazja, te dane troszeczkę się różnią. Już uczniów, którzy osiągają wyniki, które kwalifikują ich do otrzymania świadectwa z tak zwanym paskiem, czyli z wyróżnieniem, mamy trochę mniej, bo lekko powyżej piętnastu procent. Natomiast jeśli chodzi o egzamin poprawkowy, to tutaj te dane również pokazują, że takich egzaminów poprawkowych w gimnazjum jest więcej niż w szkole podstawowej. Natomiast co ciekawe, powtarzających klasę jest procentowo mniej. Czyli należy założyć, że więcej osób przystępujących do egzaminu poprawkowego go po prostu zdaje. Proszę Państwa, kolejna tabela pokazuje frekwencję oraz oceny związane z zachowaniem, te, tym razem te najniższe. Proszę Państwa, frekwencja w szkołach podstawowych kształtuje się, proszę spojrzeć, na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu jeden procent, czyli uważam, czy, czy mogę tak domniemywać, że jest całkiem przyzwoita. Natomiast jeśli chodzi o uczniów, którzy otrzymali oceny zachowania nieodpowiednie lub naganne, najniższa to jest ta naganna, nieodpowiednia to jest ta e, tuż przed naganną, no procent takich uczniów w szkole podstawowej prawie pięć i pół. Oczywiście też tylko cztery sześć, dlatego że w szkole podstawowej w klasach jeden trzy tego typu ocen się nie daje. Jeśli chodzi o gimnazjum, to tutaj już no, tendencja jest taka, że można się jej w zasadzie domyślać, czyli frekwencja jest nieco niższa, ale też nie aż tak niska, jakby się można było spodziewać, czyli też w granicach no, blisko dziewięćdziesięciu procent. Natomiast jeśli chodzi o oceny nieodpowiednie bądź naganne, to jest już trochę więcej, bo prawie trzynaście procent uczniów.
Także proszę Państwa, tak to, tak to wygląda. Ja już nie będę omawiał, skąd się bierze ocena zachowania, bo jeśli będą pytania, to powiem. Proszę Państwa, nasze szkoły również organizowały szereg różnego rodzaju konkursów. Ja tutaj pozwoliłem sobie pokazać tylko te konkursy, które miały charakter międzyszkolny bądź szerszy. Nie, zupełnie nie, nie pokazuję konkursów wewnętrznych, których też było, było całe mnóstwo. I te, na czerwono wyróżniałem to zupełnie tak, że tak powiem, subiektywnie, tylko te, które w mojej ocenie no, wymagają podkreślenia, chociażby związany turniej ze Staszicem przez S P jeden, S P dwa, chociażby turniej wiedzy o Pile, istotny konkurs S P cztery, przegląd pieśni patriotycznej, zresztą niedługo będzie kolejna edycja, S P pięć, konkurs poetycki Dziecko w poezji, S P siedem, turniej wiedzy o Unii Europejskiej chociażby, S P dwanaście, coś co też jest istotne, czyli konkurs origami, chociażby zespół szkół numer jeden, dbam o zdrowie swoje i innych, no i tak dalej, już może nie będę wszystkich, wszystkich wymieniał. Proszę Państwa, nasi uczniowie oczywiście odnosili też szereg sukcesów w konkursach organizowanych przez inne podmioty. Też tego tutaj nie pokazywałem, żeby już zbytnio nie rozbudowywać tej informacji oświatowej, ale gdyby ktoś z Państwa był zainteresowany sukcesami poszczególnych szkół, to oczywiście mogę takie sukcesy również Państwu pokazać. Jeśli, jeśli chodzi o zajęcia pozalekcyjne, to warte wspomnienia jest to, że w naszych placówkach tych zajęć pozalekcyjnych jest bardzo dużo. One wynikają z dyspozycji tak zwanych godzin dyrektorskich, które, którzy, które są w rękach kierujących placówkami, a także z godzin tak zwanej, tak zwanych K N-ek, czyli tych dodatkowych dwóch godzin, które każdy nauczyciel w szkole podstawowej i gimnazjum realizuje. W ramach tych przedsięwzięć jest mnóstwo możliwości, z których nasi uczniowie korzystają. Chociażby są w naszych placówkach koła wolontariatu, są koła wędkarskie, modelarskie, chór szkolny, nauka gry na instrumentach, aerobik, wiedza o Wielkopolsce, gimnastyki korekcyjnej, kołka dziennikarskie. Ja już nie wymieniam tych związanych z przedmiotami. Między innymi w zeszłym roku gmina dołożyła do tych wszystkich zajęć, o których mówiłem, także dziewiętnaście projektów, na które wnioski składali zgodnie z zarządzeniem prezydenta nauczyciele w poszczególnych szkołach. Także wzbogac-, gmina wzbogaciła ofertę zajęć dodatkowych, którą mogła zaproponować sama szkoła. Również nasze szkoły realizują szereg projektów, chociażby w poprzednim roku szkolnym były to takie projekty jak Zbieraj makulaturę, chroń naturę, Zagrajmy o sukces, szkoła, szkoła ucząca się, szklanka mleka, owoce w szkole i tak dalej. Jest tego naprawdę dużo. Mają miejsce też różnego typu innowacje podejmowane przez naszych nauczycieli i realizowane po zatwierdzeniu przez Kuratorium Oświaty w Poznaniu. No i proszę Państwa, jeszcze źródła finansowania oświaty i wydatki bieżące. Proszę Państwa, są to dane, które Państwo doskonale znają, bo one wynikają ze sprawozdania z wykonania budżetu za poszczególne lata. Tutaj oczywiście nie ma bezpośredniego przełożenia na rok szkolny, ponieważ rok budżetowy no, no, trwa trochę inaczej niż rok szkolny. To ja wszystko, dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Panie, Szanowni Panie i Panowie Radni, jeżeli są pytania, to proszę bardzo. Widzę Pan Przewodniczący Lucjan Szutkowski, proszę.
Przy tak licznej reprezentacji zawodu nauczycielskiego to aż strach zadawać pytania panu dyrektorowi, ale mimo wszystko się odważę. Wysoka Rado, wydaje mi się, że należałoby sformułować tezę ogólną, mianowicie na pewno celem działalności oświatowej jest organizowanie procesu nauczania, ale przede wszystkim w takim kierunku, aby kształtować właściwą jakość tego nauczania. A skutkiem jakimś takim finalnym to jest ten uczeń, który opuszcza szkołę, a dla nas zajmujących się problemami gospodarki miejskiej koszty dla budżetu. I chciałem sformułować w związku z tym dwa pytania, które mają jakiś, powiedzmy, związek z podejmowanymi przez nami i przez nas decyzjami. Mianowicie chciałem uzyskać odpowiedź, jak kształtują się relacje między liczbą uczniów a liczbą oddziałów i liczbą nauczycieli w ostatnich latach w naszej oświacie. I drugie pytanie, jak kształtowały się zależności między zauważalnym wzrostem kwalifikacji nauczycieli a ostatecznymi efektami w postaci wyników nauczania, które tutaj w tym materiale zostały zaprezentowane. Dziękuję.
Ja jeszcze bym poprosił o zabranie głosu w zastępstwie pana przewodniczącego Włodzimierza Bystrzyckiego i zastępcę pana Mariana Baryłkowskiego o przedstawienie stanowiska Komisji Spraw Społecznych.
Panie Przewodniczący, ta informacja została tak precyzyjnie przedstawiona również na komisji przez pana dyrektora. W zasadzie ona jest bardzo czytelna. Dla mnie jest ona osobiście jasna. W końcu ponad czterdzieści lat spędziłem w oświacie. Co prawda ponadgimnazjalnej, ale również i podstawowej, i gimnazjalnej, więc te tematy są mi bardzo bliskie w zasadzie w każdym punkcie, który był tutaj przedstawiany.
a szczególnie w ostatnim czasie w zakresie finansowania i efektów organizacji oświaty, a koszty jej funkcjonowania. Znaczy tutaj, co pan przewodniczący Szutkowski mówił, jak się ma ilość uczniów, ilość oddziałów do ilości uczniów, a z tym wiązane również efekty dydaktyczne. Sprawa jest, która by wymagała ewentualnie bardzo długich komentarzy i dużych wywodów. Powiązanie oczywiście jest. Sprawa jest dosyć skuteczna i jasna. Jeżeli są oddziały mało liczne, to oświata jest droższa, co jest rzeczą normalną. Podział na grupy, jeżeli występuje, czy małe grupy, one zawsze stwarzają koszty większe, ale jest coś za coś. Jeżeli jest kontakt nauczyciela z uczniem bliski, czyli mało liczne oddziały, efekty mogą być większe. Także na komisji temat był bardzo, bardzo precyzyjnie omawiany. No, czy tu jakieś były ewentualnie uwagi do tego materiału, w sensie takim, że coś było niejasnego? Takich problemów się w zasadzie, takie problemy się w zasadzie nie pojawiły. Obraz oświaty, dla której organem prowadzącym jest Piła, miasto Piła, no jest taki, jaki, jak wygląda. Szko- dwie szkoły są w Śródmieściu. Myślę tu o jedynce i o piątce jako szkoły podstawowe. Z tych zestawień wynika, że szkoła podstawowa numer pięć jest zbudowana, hala sportowa już na ukończeniu, jest szkołą i co do ilości uczniów i efektów dydaktycznych, no taka dosyć, że jedna z, z końcowych miejsc. No ale to są różne powody, różne przyczyny. Także nie przedłużając i nie zgłębiając się w te problemy oświaty, to panie przewodniczący mogę zakomunikować, że ta informacja na Komisji Polityki Społecznej została przyjęta dobrze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mikrofon poproszę o wyłączenie. Szanowni Państwo, kto jeszcze chciałby zabrać głos do informacji? Proszę, pan Jacek Bogusławski.
Szanowni Państwo, w związku z otrzymaną odpowiedzią na moją interpelację dotyczącą niezadowalających wyników egzaminu gimnazjalnego przez naszych pilskich uczniów, z dwudziestego czerwca to złożyłem i otrzymaną odpowiedzią ósmego lipca dwa tysiące jedenastego roku, tam dostałem taką odpowiedź. Podjęte zostaną wszelkie możliwe działania, by w latach następnych były korzystniejsze. W efekcie tych analiz opracowane zostaną programy naprawcze, indywidualne dla każdego gimnazjum, które będą wdrażane już od września dwa tysiące jedenastego roku. Proszę o informację, jak w, jakie w poszczególnych gimnazjach zostają wprowadzone programy naprawcze od, od września.
To jest taka i zwracam się taką z prośbą, w związku z tym, że w tej chwili już sześciolatkowie chodzą do szkół, a prawo o ruchu drogowym, czyli tak nasz kodeks drogowy, artykuł czterdziesty trzeci informuje, a także kodeks wykroczeń, zabrania samodzielnie poruszać się po drogach publicznych, czyli między innymi po chodnikach, osobom poniżej siódmego roku życia. Mandat karny to od dwudziestu do y, nawet pięciuset złotych, a gdyby sprawa trafiła do sądu, to nawet y, pięć tysięcy. Dlatego proszę, aby tę informację przekazać dyrektorom i wychowawcom klas, aby przypomnieli niektórym rodzicom, którzy nie stosują się do tych przepisów. Są to sporadyczne przypadki, ale dostałem informację, że zaobserwowano to również w Pile. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan radny Łado Leszek.
Na wstępie chciałbym pogratulować autorom tego, tej informacji, tego materiału. Jest bardzo kompleksowy, rzetelny. I mnie jako byłego nauczyciela przede wszystkim interesują efekty, jakie uczniowie nasi osiągają i szkoły poszczególne na sprawdzianie umiejętności czy egzaminach gimnazjalnych. Jedno pytanie jest następujące, mianowicie Kuratorium Oświaty w Poznaniu w związku ze słabymi wynikami w Wielkopolsce wysłało specjalistów, którzy, którzy mają pomóc szkołom ze złymi wynikami, by na przyszłość te wyniki były lepsze. Czy wśród tych szkół jest jakaś szkoła pilska? Drugie pytanie. Sprzęt komputerowy, który tutaj był pokazany, w jakiej ilości znajduje się w szkołach. Jest tego sprzętu sporo. Czy Wydział Oświaty ma informację, jak wiekowy jest ten sprzęt? Bo to jest moim zdaniem bardzo istotne i ważne. Gdyby nie szacowny Philips, który wspomagał szkoły w sprzęcie, no, tego sprzętu byłoby o wiele mniej. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o pracownie informatyczne, bo stary sprzęt, wiadomo, powoduje, że, że, że sytuacja jest taka, jaka jest. W tym materiale brakowało mi jednej rzeczy, mianowicie sporo dzieci ma problemy natury logopedycznej. Moim zdaniem na przyszłość tutaj prośba do, do ojców miasta, są psycholodzy w szkołach. Czy nie należałoby pomyśleć o tym, aby w szkołach na pełnym etacie zatrudnić logopedę, który wspomógłby uczniów tych rodzin, których nie stać na prywatne